Ocena meczu z ławki trenera, tak jak pan to widzi.
Ja myślę tak, jeżeli chodzi o mecz na tym poziomie rozgrywek, uważam, że to było niezłe widowisko, jeżeli idzie o poziom, bo jedna i druga, jeden i drugi zespół chciał dzisiaj grać w piłkę. Nie zawsze to wszystko może wychodziło tak, jakbyśmy sobie życzyli, ale widać, że był gdzieś pomysł jednego i drugiego zespołu na grę w tym spotkaniu. Nie ukrywam, że byliśmy troszeczkę zaskoczeni i niefrasobliwi, jeżeli idzie o pierwszą część spotkania, ale tak jak wielokrotnie ja powtarzałem, my mamy dzisiaj ten atut, że mamy dzisiaj silną ławkę. Może to gorzej troszeczkę wygląda, jeżeli idzie o młodzieżowców, ale mamy tą możliwość, że jak dokonamy zmian, to jest szansa na to, że ten zespół zacznie lepiej funkcjonować i to było widać w dniu dzisiejszym, tak, że zmiany sporo wniosły, jeżeli idzie o zawodników, a niekoniecznie ci, co byli do dzisiaj podstawowymi, nie zawsze będą też w dobrej dyspozycji. Ja myślę, że to w dużej mierze zadecydowało, a przede wszystkim dobrze wyprowadzone kontrataki. Myślę, że druga część spotkania zadecydowała o tym, że wygraliśmy może troszeczkę za wysoko, ale nieraz taki jest, że zespół trzeba chwalić za stuprocentową skuteczność, bo to w dniu dzisiejszym tak było. Może poza jedną sytuacją, gdzie jeszcze Serwaciński miał do pustej bramki i nie strzelił gola, brakło mu może tam z pół metra, a tak to praktycznie co sobie żeśmy stworzyli, to wykorzystali. Dlatego się bardzo cieszę, bo nie zawsze nam to się udawało, żeśmy sporo stwarzali, a nie, nie zawsze żeśmy wykorzystywali. Dzisiaj było tak, a nie inaczej, dlatego przede wszystkim cieszymy się ze zwycięstwa, bo mieliśmy trudny układ gier na sześć spotkań, cztery wyjazdy, dwa u siebie, także trzynaście punktów. Ja jestem zadowolony z trudnego terenu, gdzie nam zawsze się tutaj nie układało.
Trener Tomasz Dziubiński, ocena meczu.
No co ja po takiej porażce mogę powiedzieć? Zagraliśmy pierwszą połówkę bardzo dobrze, najlepszą chyba w tej rundzie. Natomiast co stało się z zespołem w drugiej połowie, nie mam zielonego pojęcia, bo takie błędy jak, jak przy pierwszej, drugiej i trzeciej bramce doświadczonych zawodników to są karygodne. Karygodne. Nie mam pojęcia, co, co, co będzie dalej, bo, bo, bo sytuacja jest bardzo trudna. Sytuacja jest bardzo trudna, nie chcę tu na gorąco się wypowiadać. Odłożyliśmy rozmowę z prezesem do poniedziałku.
Bo naprawdę nie jestem zadowolony z pozycji w tabeli, z sytuacji zespołu, w jakim się znajdujemy, chociaż wzmocnił nasz, i to było dzisiaj widać w pierwszej połówce, syn, który, który zagrał niezłe spotkanie, natomiast błędy, karygodne błędy w drugiej części spotkania, jakie popełniła moja drużyna, stąd wynik taki, a nie inny, jeden cztery.
Panie trenerze, siedem, siedem minut zdecydowało o wyniku meczu.
Dziękuję bardzo. Zgadza się, zgadza się. Także mówię, to linia obrony i tutaj zacznę od, od, od środkowych obrońców. Nie może być tak, że, że, że zawodnik przy drugiej, trzeciej bramce, nie wiem, nie wiem kto to był, natomiast wjeżdża i nie ma przerwania akcji, kosztem nawet żółtej kartki, kosztem faulu na dwudziestym metrze, tylko odpuszczania. Także brak koncentracji? Nie wiem, czy ta strata pierwszej bramki, ale przecież gdy straciliśmy pierwszą bramkę, zostało jeszcze trzydzieści minut gry. I takie błędy. No trudno, trudno.
Pytania?
Ja do pana Marka. Panie Marku, no należy pana pochwalić za nos, bo wstawił pan, proszę pana, rezerwowych, którzy rozstrzygnęli o losach meczu, nie?
No ale ja to już powiedziałem, tak, że my mamy dzisiaj taką silną ławkę. Mówię, mamy problem i to widać jest na boisku, jeżeli idzie o młodzieżowców, tak? A jeżeli chodzi o tych zawodników, którzy, mówię, no walczą cały czas o, nawet o osiemnastkę, to robią różnicę, tak? No bo mówię, no wejście Ostalczyka na tyle pozwoliło, bo mówię, pierwsza bramka bardzo ważna i nie wiem, czy wielu zawodników by z tej pozycji strzeliło taką bramkę, tak? Z reguły to by taka piłka poleciała u większości może w pomidory, tak? Jak ja to mówię, tak? A z trudnej pozycji uderzył idealnie i to był jakby moment przełomowy, a ja tu rozumiem trenera, my co prawda jedną straciliśmy, ale taką samą, tak? Niewyobrażalnych sytuacjach, ostatnia minuta i pozwalamy sobie z kontrataku, gdzie mamy rzut rożny, w dziecinny sposób stracić bramkę, tak? Ale to jest też w naszym stylu, bo wydaje się wszystko pod kontrolą, dwa na jeden i dajemy sobie strzelić bramkę do szatni, ale no mówię, no jesteśmy już na tyle gdzieś doświadczeni losem, że nam mecz się nie układa i ten zespół trzeba pochwalić za to, że jak się nie układa, potrafimy odwrócić losy spotkania.
Nie udało się panu wytypować. Zmartwił mnie pan trochę.
No zgadza się, typowałem pod kątem swojej drużyny zwycięstwo. Natomiast nie zawsze, nie zawsze się to sprawdza.
Trudno, żeby trener typował inaczej. Panie Jurku.
No dokładnie.
No.
<laughs> Nie no, panie Marku.
Panie trenerze, a pana czym zaskoczył L K S? Bo ja przeczytałem pana wypowiedź, że bez problemu pan wygra tutaj.
Czy nie, nie, nie powiedziałem, że bez problemu. Ten pan do mnie dzwonił.
Może tak było, może było tak napisane, ale...
Ja znałem L K S, bo byłem na meczu w Białobrzegach. Wiedziałem, że, że najgroźniejszymi zawodnikami to jest Serafiński i, i mimo tego, co pan mówi, to, to Brazylijczyk grał bardzo dobrze w Białobrzegach do momentu właśnie tego, którym, którym powinien wylecieć za ten faul taktyczny i drugą żółtą kartkę dostać, natomiast trener odpowiednio zareagował.
I, i wiedzieliśmy, że to jest mocny zespół, prawda? Staraliśmy się ten mecz wygrać i w pierwszej połowie tak się układało, bo, bo mieliśmy jeszcze sytuację wcześniejszą na jeden zero koło Janka Kowalskiego. Nie wpadła. Później w czterdziestej czwartej udało nam się po kontrze, tak jak trener powiedział, strzelić. Natomiast no, co się stało w drugiej połowie, to na tą chwilę nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo to stało się tak szybko, że to aż dla mnie jest niemożliwe. No, dla mnie to jest niemożliwe.
Nie, no ja myślę, że w piłce nieraz decydują jeden, jeden moment, bo przypominam sobie chyba pięćdziesiąta minuta, gdzie poszło dośrodkowanie z lewej strony i Salski chciał wybijać, trafił w słupek i od słupka prosto do Michała, jakby wtedy wpadło na dwa, no to możemy tylko dzisiaj gdybać, jakby się ten mecz dalej potoczył, dlatego mówię, no gdzieś trochę nam to szczęście dopisało, bo to była, uważam, po naszym gdzieś tam błędzie stuprocentowa sytuacja, tak?